Wieczne Zło to pierwsze tak wielkie wydarzenie w uniwersum nowego DC Comics. Pomysłodawcą historii jest scenarzysta Geoff Johns, który odpowiada również za flagowy tytuł wydawnictwa Ligę Sprawiedliwości. Właśnie ta seria rozpoczyna monumentalną opowieść, czyniąc z Ligi obowiązkową lekturę dla osób chcących śledzić najważniejsze wątki dla świata DC. Dla wszystkich, którzy chcieliby poznać nową opowieść o walkach oraz sojuszach lig superbohaterów i superłotrów, przygotowaliśmy mały przewodnik. Naturalnym początkiem podróży jest pierwszy tom Ligi Sprawiedliwości. To właśnie tutaj obserwujemy pierwsze spotkanie tytułowych bohaterów oraz ich walkę z Darkseidem, który chce podporządkować sobie cały wszechświat. Poznajemy również Pandorę, która jest świadkiem powstania odświeżonego uniwersum DC i odegra ważną rolę w dalszych etapach opowieści. W tym tomie po raz pierwszy widzimy także tajemniczy artefakt, monetę z symbolem trupiej czaszki, który będzie mieć znaczenie w późniejszych wydarzeniach. Kolejną częścią układanki jest album Shazam. Przedstawia on historię nastoletniego Billy'ego Batsona, który potrafi władać magią. Równolegle wprowadzany jest wątek legendarnego antybohatera Czarnego Adama oraz krainy Kahndaq. Komiks silnie skupia się na magicznych aspektach odświeżonego uniwersum DC Comics. Następnie przechodzimy do wydarzeń coraz bliższych Wiecznemu Złu. W amerykańskiej Lidze Sprawiedliwości widzimy powstanie tytułowej drużyny oraz jej związki z zespołem Batmana, Supermana i Wonder Woman. Tytułowa ekipa składa się m.in. z Hawkmana, Catwoman, Katany czy nowego Green Lanterna, Simona Baza. Wraz z ich działaniami obserwujemy rozwój wątku tajnego Stowarzyszenia Superłotrów, które nie ustaje w realizacji podłych planów. Najważniejszym oraz niezbędnym do zrozumienia całej opowieści albumem jest czwarty tom Ligi Sprawiedliwości o tytule Trójka. Pod wpływem tragicznego i szokującego wydarzenia dochodzi do wojny i wyścigu z czasem pomiędzy trzema ligami: Amerykańską Ligą Sprawiedliwości, Mroczną Ligą Sprawiedliwości oraz Ligą Sprawiedliwości. W całym zamieszaniu bierze również udział tzw. Trójca Grzechu, a działania tajemniczej osoby pociągającej za sznurki całej operacji od samego początku osiągają zamierzony rezultat. Finałowe strony są bezpośrednim wstępem do głównego wydarzenia, którym jest Wieczne Zło. Kiedy znika Liga Sprawiedliwości, Ziemia musi paść łupem syndykatu zbrodni, kliki najgorszych złoczyńców, jakich widział świat. Ostatnią nadzieją ludzkości staje się Lex Luthor, arcywróg Supermana. Nadchodzi wojna, w której zło stanie przeciw złu. Konsekwencje wiecznego zła wpłyną na całe uniwersum DC oraz, tak jak w przypadku zakończenia pierwszego tomu Ligi Sprawiedliwości, finał zapowie nadejście kolejnego zaskakującego zagrożenia. Wątki całego wydarzenia uzupełniają inne albumy. Dzięki nim możemy dowiedzieć się, co działo się w pozostałych zakątkach świata DC Comics oraz poznać wyjaśnienia niektórych zaskakujących powrotów postaci. Piąty tom Ligi Sprawiedliwości silnie skupia się na tajemniczym syndykacie zbrodni, gdzie bliżej poznajemy pochodzenie jego członków oraz motywację ich działań. Jednocześnie obserwujemy, jak część pozostałych przy życiu herosów próbuje odnaleźć członków Ligi Sprawiedliwości.
Wieczne Zło, Wojna w Arkham to z kolei pokazanie dziejów Gotham City w trakcie ataku syndykatu oraz działań tajnego stowarzyszenia Superłotrów. Album kontynuuje też niektóre z wątków rozpoczętych m.in. w Detective Comics. Kiedy w Gotham poszczególnymi dzielnicami rządzą najgorsi złoczyńcy z galerii łotrów Batmana, do miasta przypływa Bane, który postanawia zrobić z nim porządek w bardzo nietypowy dla niego sposób. Swój udział w historii mają również szpony, agenci Trybunału Sów. Wieczne Zło jest lekturą obowiązkową dla osób chcących poznać bliżej wielki świat DC. To także jedna z niewielu okazji, gdzie słynni złoczyńcy odgrywają główną rolę. Skutki wydarzenia będziemy obserwować w kolejnych tomach Ligi Sprawiedliwości, a nowe relacje między postaciami nadadzą świeżego rytmu następnym opowieściom. Po więcej informacji na temat polskich komiksów z Batmanem zapraszamy na BatCave oraz stronę światkomiksu.pl.